Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Darkest Dungeon i ostatnio udało nam się zabić załogę utopców. Dość łatwo nawet było, nie było żadnych większych problemów z tym. I zostało nam
The poor caretaker. I fear his long-standing duties here have affected him.
3 czy 4 bossów do pokonania. Z czego aktualnie nie mamy żadnego do dyspozycji, musimy dopiero się do nich dostać. I teraz tak, ja bym się przeszedł chyba tutaj gdzieś średnia. O właśnie, i tak, potrzebowałbym do tego wziąć kapłankę stąd. Jest kapłanka, chyba że tam antykwariuszkę. Zobaczmy sobie, co ona w ogóle ma. Zaraza 100%, 1 punkt obrażeń przez 3 rundy. Minus 20% do zarazy, ok. Na siebie 10 unik plus 3 szybkości. Minus 5% obrażeń, leczenie 1-1, plus 3 unik, plus 5 unik, plus 20% ochrony, zmusza sprzymierzeńca do obronienia. To jest ta tarcza. Szczerze, jakoś ona mi się za bardzo nie podoba. Nie wiem, jakoś zdaje mi się taka nieprzydatna.
Slumped shoulders, wild eyes, and a stumbling gait. This one is no more good to us.
Aha, ten ma znowu dużo stresu, a ja go dałem do leczenia. Czyż byśmy musieli wziąć... Tutaj jest średnia, czyli to trochę może potrwać. Tak, kogo bym tu wziął? To... Potem mam na drugim miejscu, czyli ta by mogła iść na pierwszym. Ale to jednak wolałbym tą wziąć. Jej zmienić to krwawienie na to krwawienie. Ale to może innym razem. Czyli tak, tą bierzemy. Ta pójdzie. Tutaj mamy tam ze cmentarza hienę cmentarną. Bierzemy medyczkę i bierzemy badacza zarazy. On już tutaj ma wszystkie umiejętności, ok. I teraz tak, przede wszystkim trinkety, czy tam te błyskotki, jak tam zwał. Tak zwał i tak, kapłan. No i kurde, chciałem to kliknąć, tylko to. Biegłości leczniczych, to na pewno bierzesz. Ty bierzesz to do wywołania zarazy zwiększone ilość.
No mogę ci nawet to dać, bo ty masz tylko i wyłącznie zarażać, także nie musisz bić jakoś nie wiadomo ile. Teraz ty. Minus życie to nie chcę. Obrażenia to będzie dobre. Właśnie to jeszcze mogę sprzedać. To jest nieprzydatna rzecz dla mnie. I swoją drogą to też mogę sprzedać. To też. Dobra. Trochę żeśmy zarobili jeszcze. Tak, no damy ci to. Zwiększone krytyk i cel, żebym mógł częściej trafiać. A tobie damy tak, to minus 10% życia, tutaj 20 obrażeń, minus 3 szybkość. Jaką to masz szybkość? 11. No to może być. To się wyrówna, obrażenia są zwiększone. Okej, dobra, czyli wszyscy mają to, co powinni mieć. Poziom pierwszy. Czy ja mogę im wziąć na przykład ulepszyć im właśnie co nieco. To bierzemy to i to. Teraz tak, zamiast tego bierzesz to pięknie. Tutaj nic. Tutaj ten będzie mógł wszystko i ona ma te 4 umiejętności wykupione. Dobra. To wyruszamy. Wszyscy ci, co powinni być, to są. Bierzemy zapasy i lecimy. Dobra, weźmy tak, dwie łopaty już są wzięte. Weźmy troszeczkę jedzenia, to idziemy na knieje. A na kniei będzie nam potrzebny na pewno serum. Weźmy, oj, bez przesady 3, jakieś dwa bandaże. Zioła lecznicze też się przydadzą, z dwa klucze, dwie wody święcone i weźmy tych 16 pochodni. O, nawet za dużo. Dobra, no i wyruszamy. Bez większego problemu.
I knew all these paths once.
Okej.
Now they are as twisted as my own ambitions.
90% sal, a mamy ich tak. 3, 6, 9, 12, 14. Znaczy, czyli powiedzmy, że moglibyśmy dwie sobie odpuścić. No ale to nie wiadomo. Okej, ona coś tutaj ma. Przez co nie dostanę nic. Okej. No ma jakąś pewnie ciekawość, no właśnie. Mi się coś zdawało.
Okej, pusto. Dobra, idziemy jeszcze raz w tą lewą stronę. Dobra, mamy pień. Pień daje rzeczy, jak tylko dajemy serum, okej. No i są herby oczywiście.
Glittering gold, trinkets and baubles, paid for in blood.
Najmniej potrzebne, no ale co tam? Okej, czy tutaj będzie walka? Nie ma walki. Okej, mamy zwiat, to mnie cieszy. I dalej mamy czystą drogę. Jak najbardziej też mnie to cieszy, bo bynajmniej będziemy mogli szybciej przejść ten loch. Dobra, no, chodźcie. A tutaj mamy taki ładny krzyż i on co robi? Dobra, dajmy łopatę i mamy nagrody. Okej, znowu tarczy. Czy te herby?
The match is struck. A blazing star is born.
No ale nic, dobra. Rozbrajamy pułapkę. No idziemy dalej. Tutaj jest na szczęście pusto w tym pomieszczeniu. I oby teraz był zwiat znowu. Nie ma, okej. Jeszcze jednej rzeczy mi tylko brakuje cały czas. Od długiego czasu nie dostaliśmy tego właśnie ukrytego pomieszczenia. O kuźwa, chwilka, przepraszam.
If only treasure could staunch
Miałem telefon, niestety. Ważna sprawa. Dobra, mniejsza o to. Lecimy. Dobra. 90% sal, okej. Muszę teraz to wrócić się do co się działo w ogóle, bo nawet nie wiem, już zapomniałem tego wszystkiego.
the light, the promise of safety.
Okej, dobra, mamy zwiat. I tak. Tak musimy się tutaj przejść w tą prawą, lewą stronę raczej. To się od razu teraz przejdźmy, żeby potem tam nie wracać, bo to jest dalsza droga. I mamy coś takiego. Co to jest? Aha, to trzeba bandaż. I mamy jakieś złoto. No to dajemy. Mamy na szczęście w zapasie.
A handsome reward for a task well performed.
No, trochę złota. Bardzo dobrze. Przyda się bakat u nas teraz tak trochę biednie, jeżeli chodzi właśnie o złoto. Dobra, to mamy walkę. A będzie szybka, krótka. Jeszcze zaskoczenie to może się uda, że w pierwszej rundzie rozwalimy przeciwników. I to chyba pierwsza moja walka w ogóle teraz, z tego co kojarzę, w tym lochu. Okej, na rapie spadł.
Executed with impunity.
Pięknie. Teraz tak, ile tutaj 7,15. Tego. Aha, z tego nie mogę go trafić, z tego też nie, dobra. Pięknie, 14 weszło.
Begone, fiend.
Jeszcze tylko on, 12 życia. Ogłuszenie. O właśnie, może go ogłuszymy i wtedy nie uderzy w ogóle. No i dobra.
No i teraz tylko wystarczy go zabić.
Eradicated.
Okej. No idziemy dalej. Ciekawe, co teraz nam się trafi. Znowu mamy ten krzyż. I tutaj potrzebujemy łopaty i mamy już bieda z łopatami. Mam nadzieję, że nie trafi nam się
A fortune waiting to be spent.
to, co najbardziej lubię, czyli ta ściana z tymi truchłami do przegrzebania. I tak. Trzeba tutaj wywalić. Powiedzmy sobie obóz, nie będziemy robić obozu. Nie mam najmniejszego zamiaru. Ponieważ te średnie, znaczy jeżeli chodzi o długość, te średnie lochy na poziomie łatwym nie wymagają w ogóle robienia. Jeżeli chodzi o mnie, tych obozów, bo jest zbyt łatwo. Jeszcze jak mamy tak dobre przedmioty, to nie ma w ogóle najmniejszego potrzeby robienia tego. Zresztą widać, pełne życie, już mamy praktycznie 3/4 lochu zwiedzonego, także nieźle. Problem w tym, że zaczyna mi powoli już brakować pochodni, znaczy nie pochodni, jedzenia. Bo co chwilę kurde, prosi mnie o żarcie. No i akurat mamy łopatę potrzebną, której oczywiście nie mamy.
Nature herself, a victim to the spreading corruption, malformed with misintent.
No nic. Musimy to przegrzebać rączkami, ale troszeczkę stresu i no weszło, także nie jest źle. Zaskoczenie? Nie ma, okej, czyli oni będą atakować wszyscy. Musimy poczekać teraz. Chociaż, a nie, jednak nie. Myślałem, że będą wszyscy atakować, a tu się jednak myliłem. Dobra, zarazimy ich, 10 życia. Dostanie 1, 5 obrażeń przez 3 rundy. No. Trochę jednak brakuje, no ale damy radę.
Another abomination cleansed from our lands.
Dobra. Tutaj dobijemy tego. Aj nie, jeszcze 4 życia mu zostało. No ale to kapłanka to dobije. Prawie.
Great is the weapon that cuts on its own.
Okej, dwóch zginęło. No i tego dobijemy już bez problemu. Ile tam on ma jeszcze? A, nie trzeba go leczyć. No i dobra.
Another one falls. A trifling victory, but a victory nonetheless.
Prawie 2000 zł. Także ładnie. Co ja mógłbym wyrzucić? Może. No właśnie, tak nie za bardzo jest co. To jest najgorsze.
A to wyrzucę, bo tu mam więcej złota. A złoto prawdopodobnie tak znowu mi się pojawi. <clears throat> Także.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
I tak już wyszłem na plus, bo miałem więcej złota niż był warty ten kryształ, czy co to tam było. Zostało nam tylko tak, 5 pomieszczeń do przeszukania, z czego w jednym na pewno mamy już nagrodę w postaci skrzynki ze złotem. Także jak najbardziej mnie to cieszy. I kurde, za chwilę po prostu zginiemy z głodu. Dobra, to żebym już odkrył. Tak na chwilę zatrzymałem, zwiesiłem się, że tak powiem. No i dobra, teraz tak, mamy pułapkę po drodze, to wiem, że to ona musi rozbroić. Pięknie. No i lecimy. Okej, pochodnie odpalamy i mamy tutaj taką oto skrzynię. Ona robi. Jest. Okej, albo serum, albo... Dajmy serum, bo klucz może nam się jeszcze przydać.
Finding the stuff is only the first test.
A daje to samo.
Now it must be carried home.
No i dobra, tu mamy walkę na 100%. Okej, bez zaskoczenia niestety. No ale damy radę. Pięknie.
Back to the pit.
Przyda się ich jak najszybciej zabić, bo jak zaczną się klonować, to może tak w nieskończoność się z nimi bawić. Okej, dobra, nie trafił. I teraz tak, za 5, okej, za 1 zostało mu 6 życia, 1 punkt. Dobra, uderzmy z tego. A za 7. Ślimak, okej. To rozwalamy.
Obliterated.
Się udało. No i został tylko ten 6 życia. Damy radę. Dajmy to. Za 1, 5 obrażeń, ginie, okej. No dobra, dobijmy tego.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Ale mamy te truchła, bo i tak nie mamy co zrobić. A i tak oni giną, także...
Slowly, gently.
O.
This is how a life is taken.
Dostaliśmy jakieś rzeczy. 20% do odporności na krwawienie, minus 2 unik, ale ja bym chciał to portret. Dobra, wywalę to serum. Weźmiemy to. Jest pospolite. No to jest trochę warte jednak, ale trudno. Tak, zamieńmy się tutaj miejscem, ok. Tak, gasimy to, otwieramy.
The darkness holds much worse than mere trickery and boogeymen.
No i zobaczymy, co to będziemy mieli. Ok.
No i nie mamy teraz... Dobra, wywalę też to. Bierzemy. Okej, dobra.
In radiance may we find victory.
Pochodnie. Lecimy. 3 pokoje jeszcze. Powinniśmy dać sobie bez problemu radę. Dobra, jakaś walka. Z pająkami. Dobra, unik na szczęście. I teraz my... Dobra, tego zabijemy.
Their formation is broken.
No i teraz tylko tego.
Maintain the offensive.
Nie będzie najmniejszego problemu. No właśnie.
Continue the onslaught. Destroy them all.
No i 1000 zł za taką walkę to bardzo mnie to cieszy. Bandażów już nie mamy, czyli tego nie możemy otworzyć. Chyba że ryzykujemy. I ja bym sobie zaryzykował 60% szans na obrażenia od zarazy. To ma też 60. Patrzymy dalej. Ten ma 30. Ten ma 100. Spróbujmy nim otworzyć modyfikowane ciało. Okej, odporność. Udało się.
The way is lit. The path is clear.
Nie, dobra, wchodzimy. <clears throat>
We require only the strength to follow it.
Okej, zaskoczenie u nas. Nie jest źle. Damy sobie radę.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Okej, 15 i jeden zginął. Dobra, za 2. Teraz tak. Tego.
Press this advantage. Give them no quarter.
No i tego dobijamy. Spoko.
A death by inches.
Teraz tak, co robi?
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
To, bo nawet nie wiem. Namiot podróżnika. Czy gdzieś to tutaj jest opisane? Zerknę i jeżeli to w ogóle znajdę. Chyba tego nigdzie tutaj nie ma. Nie jest, przepraszam. 37,5% na skarby, 31,5% na odkrycie mapy, 12,5% na stresy, 12, że nic się nie stanie. Dobra, to próbujemy. Okej, mamy mapę. Albo i nie? Bo coś źle przeczytałem. Zdawało mi się, że coś tam z mapą pisała. No dobra, mniejsza o to. Dobra. Dajmy tak. Pięknie. Czy ty możesz dwóch atakować? Możesz dwóch. Pięknie. I został tylko jeden. To jego. Za dwa. Zaraza. Tego za trzy. Zostało jedno życie. Ginie.
The slow death.
Unforeseen, unforgiving.
Okej. Tego nie ruszamy. Też nie, moglibyśmy przecież. Chwila, tym. Okej, odporność. Chyba ostatni. No właśnie, ostatnie pomieszczenie, ale przejdźmy się jeszcze.
The requirements of survival cannot be met on an empty stomach.
Na szybkości. To niedaleko mamy, a zawsze może jeszcze jakiś skarb się uda nam zdobyć. Okej, pułapka.
Ancient traps lie in wait, unstrung and thirsting for blood.
Pochodni już nie mamy. Tutaj mamy jakieś rzeczy. Okej, jest pochodnia. Odpalamy i lecimy. Co tutaj będzie się działo? Jest pusto. Okej, mamy zwiat. To mnie cieszy. Tutaj idziemy. I idziemy warunkowo. Bezwarunkowo raczej. Dobra, trudno, musimy rączkami to zrobić.
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose.
Mamy 100% u jednego bohatera, kapłanki naszej. Zobaczymy, w co się zmieni tym razem. Skupienie, ok, czyli wygrała. Mamy cnotę.
A moment of clarity in the eye of the storm.
Ale lecimy, bo tutaj jest to, na co czekałem tak długo, czyli tajemniczy pokój.
And now, the darkness holds dominion.
I otwieramy. Ciup.
Black as death.
I właśnie, 2,5 tysiąca. Pięknie. To wywalamy. To wywalamy i bierzemy całą resztę. Aha, tutaj się już nie mieści. Chyba trudno. I jeszcze moglibyśmy wziąć, zawalczyć tutaj. Spróbujemy.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Co ja bym mógł wywalić? To za 250. Okej, dobra, wchodzimy. Może to głupie, ale zobaczyć. Okej. Zaraz za 60% to nie. Tego może też ma 60%, ale dobra, udało się. Ale ma dużo ochrony, także. Pięknie, 22 krytyk.
Precision and power.
Chmura ucieczki za jeden i pewnie jest zaraza. No. Ale nie jest źle, po jeden obrażenie, no. Także damy sobie radę. O, kapłanka, co dodajesz? Plus 10 cela, plus 10% krytyka, pięknie. O kurde, ty nie masz wykupionego leczenia na wszystkich. O nic, dobra, lecz siebie pierwsze, bo masz najmniej życia. I teraz tak, po jeden. Zaraza, dobra, tego będzie trzeba zaraz, to będzie trzeba zaraz leczyć.
Bo już mam mało życia, ale damy radę. Dobra, kolejna zaraza, to już 10 obrażeń idzie. Także nie jest źle, pięknie.
Decimated.
Okej, dobra, teraz awanturniczka. 12, 2 życia brakło. Mura ucieczki. No, leczymy. 9, oj, super. A ten w następnej rundzie już ginie i ten też. No to
Grievous injury.
bez problemu
Palpable fear.
nam się uda. Za 8. I tego teraz tylko dobić.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Pięknie. Nie, nie mamy już miejsca. Okej, dobra. To jest otwarta skrzynia i ja bym to otworzył nim, bo ma najwięcej życia. No właśnie, pułapka. No i dobra, kończymy. Bardzo
Every clear path and charted route reduces the isolation of our troubled estate.
udana wyprawa, jeżeli chodzi o ilość złota, jaką udało nam się zgarnąć, bo to prawie 20 tysięcy z samych zdobytych skarbów. A łącznie to mamy prawie 22 tysiące. No i udało nam się trochę aktów i trochę portretów zdobyć. Także bardzo udany występ. No i wszystko oprócz to dostał uciekinier. Minus 10 unik, minus 10% maksymalne życie. No to będzie trzeba wyleczyć, wiadomo. 3% krytyka do biegłości walki dystansowej, 20% szans na otrzymanie szansy zwiadu w ruinach i tutaj mamy plus 5 cel do biegłości walki dystansowej. Spoko. Nie jest źle. No i znowu mamy pieniążki, także
Curiosity, interest, and obsession. Mile markers on my road to damnation.
spoko. A tak, tutaj damy ich do leczenia. Tutaj nie możesz, to ciebie tutaj damy. Ty też nie możesz, ty tak samo, dobra. Ciebie damy do leczenia. I chodźmy tutaj. Tutaj pewnie mogą, okej. Za 1000 nie jest źle. A, ty to w ogóle już nigdzie nie możesz się leczyć. No to nic, dobra. Weźmy sobie, czy możemy tak, koła tutaj jest. Obniżamy o 10%. Teraz brakuje nam 14, potrzebujemy. Brakuje nam 8. Okej, czy możemy coś jeszcze tu ulepszyć? Tutaj zwiększamy ino miejsca do 3, to mnie nie interesuje. Tutaj lazaret, potrzebuję aż 60. Ładnie.
Ale skrzydło lecznicze. To mogą być te dwa miejsca, nie potrzebuję ich więcej. Czyli 21, mamy 11, czyli 10 jeszcze brakuje. Tutaj portrety. Kurde, wszystkiego brakuje. Okej, patrzmy, co tutaj się dzieje. Dobra, tu mamy dwie średnie. No nie, jest... Znaczy średnia, jeżeli chodzi o trudność, ale krótka i średnia. O długość wyprawy. Dobra. Ale to zobaczymy w następnym odcinku, gdzie pójdziemy. Także jak na razie ja wam dziękuję za uwagę i widzimy się w kolejnym odcinku z gry Darkest Dungeon. Także na razie, cześć, pa.
The Darkest Dungeon.